Ni stąd, ni z Łodzi Zjednoczenie Chrześcijańsko-Narodowe znalazło się przed wyborami w centrum języczka uwagi. Do wyborów ze Zjednoczeniem chce pójść i PiS, i P S L, i P O i teraz cała Polska drży z niecierpliwości. Kogo wybierze prezes Kropiwnicki? A prezes Kropiwnicki się ociąga, a kryguje, a przebiera jak królewna na wydaniu. A może tego wezmę, a może tamtego, albo owego. Każdy z kandydatów, jak twierdzi prezes, ma zalety, ale też i wady. No normalnie jak to z zalotnikami, a któremuś z zalotników trzeba wkrótce podać czarną polewkę, co w przypadku Z H N-u jest wyrazem akceptacji. E, Platforma ma w oczach Kropiwnickiego najmniejszą szansę na czarną polewkę, choć sprawę komplikuje fakt, że część działaczy Z H N chce małżeństwa z Platformą, ale z kolei inni działacze wolą PiS. Ci, co wolą PiS, to są tacy Z H N-owscy hipisi, bo wciąż wołają PiS, PiS, pokój, pokój i kręcąc zrobionym z dwóch palców zajączkiem krzyko, krzyczą make peace, not P O, pokój temu domowi. Najlepsze notowania ma chyba P S L, bo jak mówi Kropiwnicki, to oblubieniec, o którym marzenie ciągnie się gdzieś od czasów Dmowskiego i Piłsudskiego, żeby mieć lud i naród w jednym miejscu. Mieć lud i naród w jednym miejscu. Czy to aby politycznie tak mówić, czy to aby jest parlamentarne wyrażenie, bo o jakie miejsce chodzi? W którym jednym miejscu pan Kropiwnicki chciałby mieć lud i naród? Czy w tym samym, w którym lud i naród ma teraz polityków?